Dajcie mi 3 opancerzone transportery zaparkowane przed wejściem.
Na pewno potrzebne ci jest tyle miejsc? O ile się orientuję, nie masz aż tak dużo ludzi.
Pani detektyw.
Tak?
Moja broszka to obrobić bank. Tak? Twoja broszka to dopilnować, żeby żaden zakładnik przetrzymywany w banku nie dostał pieprzonej kulki w pieprzony łeb. Czekam do 9:45.
To nawet nie jest pół godziny.
No i?
Najpierw zrób mi przysługę. Wypuść dwóch zakładników na znak dobrej woli.
Co robimy?
Damy im iluzję kontroli. Tak jak powiedział szef. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie. Nie ma się czego bać. To tylko broń. Kogo by tu wybrać? Ty. Wstawaj. No już, raz dwa. Nie będę powtarzał. Mecenasik, hop!
Błagam, błagam, nie.
Ruszać się.
Nie, nie róbcie jej krzywdy, nie, nie. Błagam, błagam.
Moje gratulacje! Właśnie wygraliście kupon na wolność.
Skarbie, proszę idź.
Ale mój mąż jest...
Skarbie, skarbie, spójrz na mnie.
Bardzo proszę, właśnie wzięliśmy ślub.
Skarbie, spójrz na mnie. Proszę cię, proszę cię, idź.
Proszę.
Niech on idzie za mnie.
Co proszę?
Mówię, żeby poszedł za mnie.
Nikt cię nie pytał, mecenasiku, ale dzięki za pomysł.
Jestem niewidomy, ale nie potrzebuję litości.
Czy ja ci wyglądam na jakąś świętoszkowatą pizdunię, której leży na sercu los widzących inaczej, co? <laughs> Nie lubię cię, mecenasiku. Nie znoszę takich jak ty. Nie podobają mi się twoje bezczelne odzywki, twoje gierki. Ja cię nie wypuszczam. Ja się ciebie pozbywam!
To zrozumiałe. Wiem, że proponujesz mi szansę na ratunek i bardzo to doceniam. Chcę tylko, żebyś dał ją mężowi tej pani.
Co ty nie powiesz, koleżko?
Jak się nazywasz?
Matthew Murdock.
Murdoch! <laughs> No masz ci los. Nasz ślepy mecenasik z kompleksem męczennika jest Irlandczykiem. A twoja rodzinka skąd pochodzi?
Z Hell's Kitchen.
Z Hell's Kitchen. Słyszycie, chłopcy? Hell's Kitchen. A zanim kałuże przepłynęli, mordeczko?
Nie wiem. Wychowałem się w sierocińcu.
I niebo załkało. Ślepy jak ten kret i jeszcze do tego sierota? Jaja se z nas robisz? <laughs> Ty żeś chyba, chłopie, żywcem wyskoczył z jakiejś książki Dickensa. Chuj z nim, bierzcie męża. Nasz ziomek zostaje z nami.
O Boże. Dziękuję.
Otwórzcie im drzwi.
Dziękuję.
Uważaj, bo się doigrasz. Murdock.
I'm finally facing it all, fearless.